Dziś, gdy przyszliśmy do szkoły, czekała nas bardzo miła niespodzianka. Otóż rozbierają budynek, który jest bardzo blisko szkoły. Dziś na terenie szkoły rozbierany jest budynek. Czy był on powiązany ze szkołą?
Oczywiście od istnienia <clears throat> szkoły, boiska, to zabudowanie szkolno-gospodarcze na tym terenie istniało. Rozbiórka rozpoczęła się w piątek, nie dzisiaj, ale mam nadzieję, że dzisiaj zostanie zakończona, ponieważ stan budynku był taki, że groził on zawaleniem, co byłoby niebezpieczne zarówno dla mieszkańców, jak i dla uczniów, przede wszystkim dla uczniów.
Czy miejsce zostanie wykorzystane po rozbiorze tego budynku?
No ja mam nadzieję, że zostanie wykorzystane. Planowane były tam miejsca postojowe dla samochodów. Na razie czekajmy, aż szczęśliwie zakończy się rozbiórka, a później zobaczymy, co dalej.
Dziękuję za udzielenie wywiadu.